Co się dzieje ze złotym, a więc na rynku walutowym, i co się dzieje na rynku akcji, a więc na warszawskiej giełdzie? O tym będę rozmawiał z Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dzień dobry. Witam.
Dzień dobry.
Teoretycznie złoty powinien się osłabiać, ponieważ mamy bardzo wysoką inflację i zakończone zostały podwyżki stóp procentowych. A jednak tak się nie stało. Dlaczego?
A jednak tak się nie stało i to nawet w tych najbardziej krytycznych momentach dla globalnych indeksów, dla globalnych aktywów, gdzie ta atmosfera wokół ryzykownych inwestycji, apetyt, ten tak zwany apetyt na ryzyko był najmniejszy, co zazwyczaj oznacza, że po prostu wyrzuca się z portfela te najbardziej ryzykowne, niepewne elementy. Na pewno takim właśnie jest złoty czy inne polskie aktywa, a jednak nie poddał się wyprzedaży nawet wtedy. Teraz już w ogóle jesteśmy na o wiele wyższych poziomach dla złotego. Złoty jest mocniejszy, więc trudno sobie wyobrazić na dzisiaj taką sytuację. No, to musiałby być krach na rynku, na przykład w Stanach Zjednoczonych, na rynku akcyjnym, by dotknęło to bardzo mocno złotego. Widać, że jest cały czas bardzo duże zaufanie dla złotego i to pomimo tych dużych dysproporcji właśnie pomiędzy poziomem inflacji konsumenckiej a wysokością tej, tej podstawowej referencyjnej stopy N B P.
Jest to zaufanie do złotego, czy zaufanie dla całego koszyka walut rynków wschodzących?
A nawet bym powiedział, że jest to zaufanie dla całego koszyka walut europejskich, czyli głównie, głównie oczywiście euro, no i tych, tych pozostałych walut członków Unii Europejskiej. Więc myślę, że to jest, to jest ten element.
To co będzie się działo ze złotym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
Myślę, że jest, jest duża szansa na pozostanie nawet w tych zakresach, w których teraz, teraz jesteśmy, że mm, nawet jeżeli będziemy mieli do czynienia z, z dalszym umacnianiem się złotego, czy później na przykład na, na bazie słabszych odczytów z amerykańskiej gospodarki znowu wróci to podejście mniejszej akceptacji do ryzyka i na przykład złoty się osłabi, to ja myślę, że, że tragedii, tragedii nie powinno być już na złotym, ale też, też nie powinno być jakiegoś przynajmniej w pierwszym półroczu zdecydowanego umocnienia złotego.
Czekamy cały czas na K P O, które jak widać nigdy nie było kluczowe, czyli brak, brak tych środków, czy właściwie porozumienia, a później środków, nigdy nie, nie prowadził do jakiejś mocniejszej wyprzedaży, natomiast no, trzeba wierzyć w to, że gdy takie porozumienie zostanie wypracowane, tak to nazwijmy, a przede wszystkim te środki zaczną do nas płynąć.
Pewnie będzie miało duże, duże znaczenie dla rentowności dziesięcioletnich obligacji, czyli kosztów zadłużania się.
No tutaj jest, tutaj jest jeszcze więcej, więcej elementów. Też jeżeli chodzi o koszt finansowania, to zwróciłbym uwagę, oczywiście to są czyste spekulacje, no ale na jesieni mamy wybory. Można oczekiwać, że ten rok zacznie się, przynajmniej w, pier- w pierwszym kwartale zacznie się, zacznie, zacznie się wyraźny trend dezinflacyjny, czyli zmniejszającej się inflacji. Ona trochę potrwa. Może to dać pretekst do jakichś minimalnych, nawet bardziej po, o politycznym znaczeniu obniżek stóp procentowych. E, oczywiście z takiego, z takiego punktu widzenia czysto finansowej kalkulacji to, to nie będzie właściwe, ale można spekulacyjnie nawet myśleć o tym, że R P P może tak politycznie właśnie zaskoczyć w okolicach właśnie jesieni. To, to mógłby być dobry polityczny, polityczny przekaz. Podparty, podparty właśnie spadającą inflacją, z tym powinniśmy mieć do czynienia. Tylko kwestia jest taka, do jakiego poziomu ta inflacja spadnie. Nie to, że będzie spadać, tylko do jakiego poziomu ona może spaść, na jakim poziomie się będzie później utrzymywać.
No ale przed nami perspektywa, że skumulowana trzyletnia inflacja za dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego wyniesie czterdzieści procent, są prognozy N B P. Więc tutaj będzie kiepsko jednak.
No i to jest problem właśnie, ten, ten procent składany jest problemem, bo co z tego, że z, gdy z obecnych poziomów inflacyjnych my bardzo mocno zmniejszymy tempo wzrostu cen, ale ono na przykład spadnie już, nawet nie mówię do dziesięciu, ale no niech spadnie do ośmiu, do sześciu nawet procent, tak? To, to cały czas będzie bardzo, bardzo daleko od celu inflacyjnego, a taki właśnie na przykład zejście do osiem, sześć procent, które by, no na razie nikt na to nie liczy, ale no wszystko może się, wszystko może się zdarzyć. No pewnie zaczęłoby powodować obniżki stóp procentowych i, i znowu, i znowu nawet podbicie tego, trendu inflacyjnego, czy powrót do, do, do mocniejszych wzrostów inflacji. Więc no, no to jest, to jest w tym momencie problem, że z jednej strony no chcemy, żeby ta inflacja zaczęła szybko spadać do jak najniższych poziomów, ale do celu inflacyjnego będzie bardzo daleko, a można się obawiać, że utkniemy na relatywnie wysokich poziomach naprawdę na dłużej. I, i to wtedy będzie problem, bo y, będziemy mieli rodzaj miękkiego lądowania w naszej gospodarce, ale bardzo przedłużającego się i na to y, pracodawcy i spółki po prostu nie są, nie są gotowe. Na razie mają bardzo dużą poduszkę bezpieczeństwa, bo przecież przez tyle lat była wysoka rentowność w działalności większości dobrych podmiotów w Polsce. No ale nikt nie jest przygotowany na przedłużający się okres no, niskiego wzrostu gospodarczego. Już, już nawet nie mówię o, nie mówię o recesji, bo na razie nic takiego na horyzoncie nie ma. Mamy też ostatnie dane o produkcji, one były niezłe. Więc po prostu można mówić tutaj o e, przedłużającym się niskim wzroście gospodarczym.
Czy giełda stanie się sposobem na chronienie oszczędności? Bo ja mam wątpliwości. WIG dwadzieścia w ciągu ostatnich pięćdziesięciu dwóch tygodni spadł o dwadzieścia procent. Jakoś słabo jest na tej giełdzie.
No też, też e, wiele rynków, na których gościła wysoka inflacja, ale bardziej hiperinflacja, tam e, giełda okazywała się dobrym sposobem na zabezpieczenie swoich środków, bo stopy zwrotu wypracowane na rynkach kapitałowych bywały wyższe właśnie niż czysto związane z wysokością inflacji. No u nas na razie tego nie ma, natomiast czy daleko jest wręcz do, do takiego efektu. Liżemy straty po tym mimo wszystko bardzo nieudanym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Ale to, co się działo na jesieni w drugiej części, jest bardzo optymistyczne. Te wzrosty, które się pojawiły, były zdecydowane, dynamiczne, na dużym obrocie. Z łatwością przechodziliśmy poszczególne poziomy oporu. Trzeba było na to coraz więcej kapitału i był ten kapitał, więc ewidentnie mamy tutaj zainteresowanie zagranicznego kapitału naszym rynkiem. To nie oznacza, że Dalej będziemy szli tak samo z łatwością w górę, wręcz przeciwnie, może gdy pojawią się słabsze notowania i trendy w Stanach Zjednoczonych, to pojawi się mocniejsza korekta na naszej giełdzie, ale myślę, że to jest bardzo znamienny ten wzrost, który mieliśmy w październiku i w listopadzie i, i, i mm, myślę, że można spekulować, że długoterminowo to jest początek jakiegoś nowego trendu wzrostowego, no z tym, że teraz jesteśmy w korekcie i ona może nas zanieść naprawdę bardzo nisko, więc to, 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 to cały czas nie jest, nie, to nie jest moment, żeby komfortowo kupować różne aktywa na naszej giełdzie, no bo trzeba się liczyć jednak z mocniejszym cofnięciem, z bardzo mocnym nawet potencjalnie cofnięciem na naszej giełdzie. Ale długoterminowo to, co się stało w październiku i w listopadzie, według mnie ma duże znaczenie pozytywne.
Zagraniczni inwestorzy będą wracać na warszawską giełdę przy jakim scenariuszu?
Oni wracają, bo to widać po udziale obrotów, skąd płyną zlecenia, no to są te największe zachodnie banki, amerykańskie banki. Widzimy też korelację właśnie wzmacniania złotego z tym, co się dzieje na naszej giełdzie. Oczywiście bardzo łatwo jest spoglądać na dołek i powiedzieć, że od tego dołka to WIG dwadzieścia odbił tyle i tyle, a, a WIG dwadzieścia w dolarach no to jeszcze więcej. No to, to oczywiście jest sztuczne patrzenie na, na wykresy, natomiast z punktu widzenia inwestorów zagranicznych czy naszego, naszej próby analizowania tego, co oni robią, no to jednak są istotne elementy. No to, to odbicie było mocne i przyniosło bardzo dobre stopy zwrotu dla zagranicznych inwestorów.
A upraszczając na inny sposób, to warszawska giełda będzie chronić przed inflacją?
Myślę, że myślę, że może, może zacząć chronić przed inflacją, biorąc pod uwagę takie założenie, że będziemy mieli trend mocny, mocno dezinflacyjny, czyli spadającej inflacji.
Bo rozumiem, że przy dwudziestoprocentowej inflacji prawdopodobnie w marcu to żadna giełda nie, prawdopodobnie nie uchroni.
Liczmy po prostu, że w tym pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będziemy mieli początek, ale kiedy dokładnie nikt tego nie wie, ale można założyć, że będziemy mieli początek trendu dezinflacyjnego i on będzie dość mocny. Ale no, do ochraniania przed, przed inflacją to jeszcze, to jeszcze trochę jest daleko. Natomiast Ja jeszcze wrócę do tego, co się zdarzyło właśnie w październiku i listopadzie na naszej giełdzie. To były bardzo mocne wzrosty. Takie wzrosty są nieprzypadkowe. To na pewno nie jest według mnie przynajmniej styl takiego mocnego odbicia w bessie, czy, czy odbicia zdechłego, zdechłego kota. No, zdecydowanie coś więcej nieprzypadkowego i tego bym się trzymał jako bardzo dobry prognostyk długoterminowy, bo w krótkim i średnim terminie myślę, że sporo, sporo przy jeszcze jakiejś, jakimś zestawieniu naprawdę niekorzystnych czynników globalnych, to myślę, że sporo z tego wzrostu jesteśmy w stanie znieść, a może nawet i wszyscy, i cały ten wzrost. Natomiast e, e, zaryzykowałbym stwierdzenie, że na, pogłębi-, na pogłębienie tego dołka, który mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to niedźwiedziom już pary nie wystarczy.
O kursie złotego i sytuacji na warszawskiej giełdzie rozmawiałem z Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.